O, to siedziałem w kuchni i robiłem chyba z kilogram jedzenia. Albo więcej. Nie, nie wiem, nie znam się, musiałbym to zważyć.
Co robiłeś?
I teraz mogłem sobie otworzyć e, okno i, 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 i zimno leci mi w twarz. O, ludo.
No właśnie, co robiłeś? <laughs>
Eee, nie wiem.
Aha, okej.
Znaczy wziąłem e, jakieś kilo ziemniaków czy więcej. No taki wielki garnek ziemniaków po prostu gotowałem.
Mhm.
E, wziąłem ceb- e, osobno wziąłem jeszcze na patelnię z wodą cebulę, papryki, parówki, e, e, czosnek, jakiś liść laurowy, odrobinkę tam przypraw tradycyjnie. A co ja tam jeszcze dawałem? E, takie dwa, dwie potężne marchewy, po prostu nie mieszczące się w, w łapach. E, wszystko pokroiłem. Zrobiłem coś w stylu, no po prostu siedziałem i tak jak się robi pieczone ziemniaki na patelni, tylko że bez ziemniaków i bez kiełbasy.
Hmm.
I żem to wszystko, jak już się wszystko ładnie zmiękczyło, zrobiło, to myślałem, żeby zrobić z ziemniaków e, mie- ten, tak, no maź, połączyć ją z jajkami, z mąką i, i miałem coś po drodze planów, ale stwierdziłem, że, że, że zrobię to inaczej i po prostu połączyłem obydwie rzeczy z patelni i, i to dziwne skonstruowane coś, przez co wyszły takie jakby, nie wiem jak to nazwać, ziemniaczane żabie łódka?
<laughs>
E, Wyszły ziemniaczane żabie łódka i, i to oczywiście zrobiłem na patelni, e, bez ole... Na początku próbowałem z olejem, średnio wyszło, później na wodzie też średnio wyszło, ale ostatecznie tak po prostu na suchej patelni e, wyszło dosyć fajnie. No i nie będę sobie musiał robić kanapek na następny tydzień, jak będę chodzić do pracy. Mam nadzieję.